Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. E, znajdujemy się dalej na K D trzy trzy cztery sześć, e, na moim głównym koncie. E, mamy do wykonania tutaj parę misji, jeżeli chodzi o mobilizację sojuszu, troszkę gemów do wydania, troszkę giru do wykucia oraz myślę, że dnia dzisiejszego otworzymy sobie skrzyneczki z wyborem formacji. Mam siedemdziesiąt legendarnych do wyboru, pięć losowych i troszkę tych epickich oraz elitarnych, tak się nazywają? Tak, elitarnych. No i zobaczymy, co z tego nam dzisiaj przyjdzie, ale na samym początku wyślemy sobie farmy, znaczy farmy, wyślemy sobie forty, znaczy porobimy, bo na moim K D obowiązuje zasada jeden plus jeden, czyli jeden fort, znaczy na każdy fort może do-, dołączają tylko jedna osoba. Ja to sobie tutaj zawsze robię z farmą. E, konto farmy zawsze mam odpaloną na BlueStacku i sobie tak właśnie wysyłam. Jest to jednak, jeżeli ktoś korzysta z komputera, laptopa, to nie oszukujmy się, dużo, dużo, dużo szybciej i wygodniej jest w ten sposób to robić niż relogować, a robienie fortów jeden plus jeden no, daje sporo profitów dla K D. My mimo tego, że jesteśmy w Desidzie, to otwieramy tak naprawdę średnio co dwadzieścia godzin skrzynię sojuszu, która daje nam sporo profitów. Po prostu. Mamy A M. Ja już sobie wybrałem tutaj misję do wydania piętnastu tysięcy gemów i miałem tutaj misję z, z kuciem przedmiotów, no ale widzę, że ktoś niestety je odświeżył. Że ktoś je niestety odświeżył i troszkę popsuł nam plany. Jako że mamy początek nowego tygodnia, to również odświeżył nam się sklep V I P. Standardowo kupujemy tutaj wszystko. Kupimy dosłownie wszystko, co powinniśmy kupić, czyli razem ze skrzyniami wyboru materiałów. Jedziemy. <clears throat> Ile? dziewięć tysięcy. Wszystkie to i tak będzie za mało. jedenaście, czyli brakuje nam trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt punktów do wydania.
Nie będę wydawał e, aktualnie tych gemów na nic więcej z sklepu Sojuszu. Nie patrząc, mógłbym sobie kupić tutaj wzmocnioną obronę, e, bądź wzmocniony atak. Tu jest e, również legendarne głowy, zwiększenie armii, a to będę kupował, ale nie teraz. Również dwadzieścia cztery godziny przyspieszenia są niesamowicie przydatne. Znaczy, nie oszukujmy się, tutaj jest dużo rzeczy, które jest warto kupować. Rezerwę, przyspieszenia, zwiększenie armii oraz rzeźby, legendarne rzeźby, jeżeli mamy wystarczająco dużo gemów na to wszystko. To oczywiście polecam. Kupiłem sobie to i teraz ładujemy standardowo V I P a, bo potrzebujemy do V I P a siedemnastego, będziemy w niego powoli po prostu jechać. Nie ma potrzeby się na razie śpieszyć. dwa i pięćdziesiąt. Ok. Zrobiona misja. Ok, co tu mamy? Użyj jednego do wykucia. Ogólnie to tak, będziemy kłuć na pewno, będziemy wykuj-, wykuwali sobie... Ee, słowa mi brakło? Mogę? A, już kupiłem. Będziemy wykuwać sobie z... Ach, ile razy można powtarzać. No nie wytrzymam. Dosłownie. Yy, rozwali mnie. <laughs> A więc, jakby to powiedzieć, przerwa. Okej, mamy już do wyboru tutaj misję na kucie. Użyj dziewięćdziesięciu materiałów i użyj jednego szkica. Jako że myślę, że będę kuł e, róg. Róg czy pierścień? Kurde, nie pamiętam, chwilkę. Co ja tutaj potrzebuję ogólnie? Chwilkę, to jest tak. Tutaj mamy róg i pierścień. E, tutaj mamy róg. Nie mamy pierścienia. No, u niego mamy wszystko. No to chyba pierścień będziemy kuć, tak myślę. Raczej na pewno. No to kujemy pierścień. Chwilka, zabrałem misję, nie, nie wziąłem jej. Teraz byłby taki troszkę przypał. Użyj dziewięćdziesiąt, czterdzieści, czterdzieści, czterdzieści. Tak, bierzemy. I wchodzimy sobie fajnie. Idziemy wykuć sobie pierścionek. Czekaj, czy mamy otwarcie jakiejś skrzyneczki z losowymi materiałami? Już nie mamy nic. Turururu, tutaj to było. Tak. Pierścień. Jedziemy.
Uff, troszkę materiałów znika z mojego ekwipunku. No ale tak to zawsze wygląda. Próbujemy tak, oczywiście hasło pomocnicze. I mamy kryta. Super, pięknie, wspaniale, super, że tak powiem. E, czy mogę zrobić screenshota? Tak, oczywiście sobie screenuję. I jestem mega zadowolony, to od razu screen pod piechotę. Mam już całkowicie wykrytowany gear. Jest to super sprawa w tym momencie. Zobaczcie, mam pierścień w krycie. No jestem mega, mega, ale to mega zadowolony. Pochwalę się tutaj moim ludziskom. A, standardowo. I możemy oddać przy okazji misji. Super, jestem mega zadowolony. Te kłucie było bardzo dobre. E, czy mamy wystarczająco teraz? E, o, coś tutaj zrobiłem, co? O, Fort Barbarzyńców. Prawie jesteśmy przy skończeniu lucerny. Super. W sumie tu nie ma nic za wyjątkiem kryształu przemiany, co by mnie interesowało. No i standardowo rezerwa. <laughs> Yep. Okej, jest fajnie, fajnie. To jak to robimy teraz? No, czekamy standardowo, aż wróci i zobaczmy, co my teraz dalej możemy zrobić z przebudzeniem. Co możemy tutaj przebudzić za przedmioty? Standardowo skupiamy się na... Aha, okej, rozumiem. Czyli mogę tak naprawdę legi, które dadzą nam obrażenia do zadawania oddziałom na mapie półtora procenta. Obrażenia zadane mobilizacją garnizonom. Obrażenia zadane na mapę. Myślę, aktualnie myślę, że płaszcz sobie zrobimy na czwarty poziom. E, więc bierzemy kolejną misję z kłuciem. Użyj, jedno, użyj jednego szkicu legendarnego podczas kłucia, udoskonalenia przebudzenia. Ok, przebudzamy. Tak. I jedziemy. Kolejny. To było tu. Poziom czwarty. Za niedługo będzie poziom piąty. Cyk, cyk, cyk. Wow. I bum, poziom czwarty. Powoli nasz gear staje się coraz to lepszy. Wykuliśmy kolejny. Możemy zmienić teraz też również ekwipunek u naszego. Tu jest. Jezu, już myślałem, że, go, że nie widzę, że go nie ma. <laughs> Tutaj możemy dać pierścień. Tak, skupiam się zdecydowanie bardziej na piechocie. Tutaj oczywiście moja kawaleria nie wygląda najlepiej, jeżeli o to chodzi, ale jest ok moim zdaniem. Teraz, no, wygląda to dużo, dużo lepiej. Cyk, cyk.
Ok, czy możemy jeszcze coś tutaj przebudzić? Super, możemy sobie legi zrobić. A, jeszcze zapomniałem. Prze- Dobra. Zwykłe przebudzenie, nie? To nie używa tego, więc ok. Moja piechota robi się coraz silniejsza, co, co mnie niezwykle cieszy, to trzeba przyznać. <clears throat> I ulepszamy, no co będziemy, przecież nie będziemy się tutaj jakoś... Czego brakuje? O, hebanu. No ale dobra, na to sobie jeszcze nazbieramy na czwarty poziom, jedziemy legi na czwarty poziom, więc jedziemy next, gdzie jest tutaj przebudzenie. Tak, cyk, cyk. To jest coś, na, na co właściwie czekałem. I poziom czwarty mamy znowu za sobą. No, trzeba powiedzieć, że udoskonali... A bez jaj, tego już się nie robi. <laughs> Co tutaj się dzieje? A? No, takiego giru to ja nie posiadam, więc nie będę mówić. No, ale na razie to wygląda całkiem, całkiem przyjemnie. Poziom trzeci, czwarty, czwarty, drugi, pierwszy, drugi i wszystko w krycie. No, myślę, że jest to dosyć mocarny zestaw aktualnie. Jak na Sidde. Będziemy starać się robić go coraz lepszy, żeby był. Yy, tutaj od razu wyś oddamy misję przy okazji. Hmm. Forcik barbarzyńców jedziemy. Kolejny. Tak. Tu. Tu. Tak jak powiedziałem. Bądźmy aktywni jak tylko się da. Ok, nie chce mi się na razie szukać. Ok. <clears throat> A więc tak, mamy pootwierane, mamy A M jeszcze, mamy dzisiaj możemy wykonać pięć misji, a dokupić jeszcze można dziesięć. Czy będę to robił? No nie wiem, czy będę dokupywał wszystkie możliwe. Wykuć już nie mamy czego, więc mi to nic nie zmienia. Ale możemy troszkę pojechać z gemami, jeżeli chodzi o zakup V I P-a. piętnaście ka. No, myślę, że porobię sobie w ten sposób tę misję i tak tego V I P-a będziemy upgrade'ować.
Przed następnym K W K i tak wpraw wszystko wydam w V I P, aby dostać ten siedemnasty poziom. Więc to, co robię teraz, i tak by nastąpiło, a tak to przynajmniej będę miał jakieś większe profity. No jak widzimy, na razie nie ma już żadnej misji, która daje nam piętnaście kagemów do użycia. To nie, to nie robimy. Ok, guys. Ok, ok, to zrobione. No to teraz, jak powiedziałem, idziemy otwierać uzbrojenia, tylko że jako, że nie pamiętam, jak to u mnie wygląda lista życzeń, tutaj jest w clean formacja, są cztery wybrane, a zobaczmy, jak to wygląda nie w cleanie, tylko w łuku. No też cztery, więc tak naprawdę bez większej różnicy, czy to będziemy otwierać w klinie, czy w łuku. Więc otwieramy uzbrojenia. Myślę, że zaczniemy sobie od tych całkowicie losowych, najgorszych. <clears throat> Znaczy tu prawdopodobnie wszystko i tak będzie do przetopienia. Sprawdzam tylko legendarne, epickich nawet nie oglądamy. Od razu wymiana. Ok, teraz może będzie troszkę więcej tych legendarnych. Co my tutaj mamy? No nic ciekawego. Wybierz wszystko, nie chce mi się potwierdzać. I teraz legendarne otwieramy, zobaczymy, co to będzie. Czy mamy coś ciekawego? Nic, nawet statystyki nie są przyjemne, żeby zablokować albo zrobić cokolwiek. Obrona piechoty trzy, ale niepotrzebne. Półtora, dwa dziewięć, dwa sześć. Wszystko przetwarzamy. Dobrze, to teraz zaczynamy od niebieskich z wyborem formacji. Mówiłem, że to wybierzemy sobie łuk, czy tam klin, to będzie obydnie, więc jedziemy z łukiem. Nawet nie sprawdzamy, że zero legendarnych, nie interesuje nas to. Co my tutaj? No znowu to samo. Kasacja, kasacja, wszystko kasujemy. Ale dziwna animacja była. <laughs> A to mało ważne. Ok, otwórzmy sobie jedną. Kasujemy. I jedziemy po dziesięć trzy razy. Nic, co by nas interesowało. Same epickie. Same epickie. I same epickie, szczerze, to było najgorsze otwarcie tych y, epickich skrzynek, jakie kiedykolwiek miałem. Mamy siedemdziesiąt teraz skrzynek z wyborem formacji, a więc otwieramy sobie po dziesięć sztuk. I teraz już powinno być dużo, dużo lepiej. Zobaczmy, co tutaj jest. Wszystko, co będzie miało dobre statystyki, będziemy blokować. Jeżeli będzie jakaś fajna formacja, to też byśmy to możemy zrobić. Nic ciekawego z tego, co na razie tutaj mi się wydaje. No osaczenie tutaj było trzy, ile?
trzy i pół, a zablokujemy. Może będzie się opłacało przerobić ją na... Jak to się nazywało? Na combo. I otwieramy kolejne dziesięć skrzynek. Zostało sześćdziesiąt. Jedziemy, łuk. Co nam tutaj tym razem dadzą? Zobaczmy, nic, nic. Ech. Tej trzy i pół prędkości marszu, no super. No fajnie, że maksymalna statystyka jaka jest, jaka jest możliwa, no ale totalnie bezużyteczna, jeżeli o to chodzi. O, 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 super. Zawsze sobie zablokuję te z lepszymi inskrypcjami. Ale jeszcze ile ich potrzebujemy? Czekaj, to będzie teraz piąta, o ile się nie mylę. Z listy życzeń. Piąta, tak, jeszcze pięć musimy tych rzadkich inskrypcji odkryć, żeby mieć legendarną. No powiem wam, że to jest coś naprawdę do e, całkowitych wielorybów. Bo to jest praktycznie, nie, znaczy nie wiem ile, tysiąc trzeba otworzyć tych skrzynek, czy ile, żeby to było... O, nie wiem jak wyglądają do mojej, do mojego, do moich łuków statystyki, więc sobie zablokujemy. trzy do te, useless, useless. dwa, jeden, jeden, pięć, jeden, siedem, jeden, dziewięć, jeden, siedem, jeden, pięć, ok, tamtą zostawiamy sobie. O, trzy, jeden, siedem nie chce mi, zostawiam. Zostawiam tylko tą jedną, którą tutaj zablokowałem. Tak, otwieramy kolejną dyszkę. Może dadzą nam też w końcu jeszcze jakąś epicką. Nic, nic. Nic, całkowicie nic. Wszystkie obrażenia jeden osiem. No dobra statystyka, trzeba, trzeba, trzeba tu przyznać. Ogień wojny. Dobra, wszystko możemy sobie tutaj śmiało robić. Roll. Cyk. Nic. I chyba kolejne otwarcie, które nie ma nic ciekawego. Obrona piechoty trzy przecinek dwa procent. To jest jakaś tak... Atak trzy cztery. Boże, prawie maksymalne statystyki. Jedna. Atak, a tu obrona była gdzieś, gdzie ta obrona była? No, my... Pomyślmy, czy... Pergamin, nie wiem z której strony jest pergamin, nigdy nie wiem jak to jest poukładane, ale zablokujmy. No jak będzie trzeba, to wsadzę jakąś inskrypcję, która mi nie jest do niczego potrzebna, żeby przerolować i potem może coś z tego więcej zrobimy. <clears throat> Co my tu mamy? Zero inskrypcji. Może jakieś statystyki konkretne, bo jak widzimy to gówno na razie mamy.
Ech. trzy, dwa, jeden, sześć. No i ostatnie dziesięć zostało. Tak. I co? Trzy inskrypcje, dobrze. Zobaczmy, co jest przed. Czy jest coś warte tego, aby zablokować? Nie. Nie. No i też nie. Super. Szczerze, bardzo, yy, bardzo słabe otwieranie skrzynek. Dobra, pootwierane, zniszczone. Zobaczmy, co tutaj mamy. Yy, dwieście osiem. No, otwieramy sobie. osiem. Super. Te kamienie są bardzo, ale to bardzo przydatne. Mam ich już nawet całkiem sporo. Jak zobaczymy, czterysta osiemdziesiąt jeden. Jest to ilość zacna. Naprawdę zacna. Czy coś jeszcze tutaj będziemy dzisiaj robić na tym moim K D? No, wygląda na to, że na dzisiaj to będzie wszystko. Potwieraliśmy sobie skrzyneczki, potwieraliśmy sobie, znaczy potwierali, skraftowaliśmy sobie ekwipunek, który wygląda aktualnie moim zdaniem całkiem zacnie. Jak na to, że nie kupiłem tego konta, jest to moje konto rozwijane od samego początku. Cztery marsze, jeden gear, znaczy już wiem tylko tyle, że będę w przyszłości grał na pewno na trzy marsze piechoty. A więc mam, jak to u nas wygląda. Marsz piechoty główny wygląda w ten sposób, jeżeli chodzi o gear. Potem tu mamy drugi marsz piechoty, zero krytów, zero przebudzeń, ale nic strasznego. Następnie mamy tutaj ekwipunek dla naszego łucz-, łucznika. Jeden kryt się udał. I tu mamy dla naszego, naszej kawalerii aktualnie mieczyk, sztylet, który będzie w przyszłości roztapiany, jeżeli będziemy mieć już wystarczającą ilość, żeby go podmienić. Tak więc to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz zostawienia subskrypcji i trzymajcie się. Cześć!